Coraz większe jednak koszty obsługi długu, zwielokrotnione kosztami energii, a potem bezmyślnej polityki Zielonego Ładu, zmuszają rządy teraz do podnoszenia podatków i muszą też godzić się ze wzrostem ubóstwa. Według Pettisa podnosząc cła zarówno Chinom, jak i Europie, zarówno wrogom, jak i sojusznikom, każdemu w zależności od stanowionego zagrożenia, a nie politycznych sympatii, z czasem może udać się przywrócenie równowagi kapitałowej. Dochód z ceł, to jest też plan Trumpa, ma iść, ma być przeznaczony na redukcję podatków, rozruszanie wewnętrznego rynku i od inwestycji, odbudowę infrastruktury. Większość ekonomistów tych głównego nurtu twierdzi, że opodatkowanie napływu kapitału, nawet jeżeli teoretycznie mogłoby doprowadzić do jakiegoś wyrównania rozpiętości, to w krótkiej perspektywie groziłoby wzrostem stóp procentowych, paniką na rynkach finansowych i dalej jeszcze, kto wie czym jeszcze. Być może, może tak się stać, ale według Pettisa i Trumpa alternatywa jest znacznie groźniejsza, gdzie wewnętrzne wybuchy, rozmaite rewolucje, jak w wyniku wielkiego kryzysu, wewnętrzne to osłabianie państw może przyspieszyć proces nowego kolonializmu, gdzie oni, a nie my ich, będziemy kolonizować.